Witam was bardzo serdecznie na kanale FALLEN. Właśnie parkujemy furę i jedziemy na zlot. A muszę się śpieszyć, bo jak zwykle wszędzie jestem spóźniony. O, jest makieron, kurwa, trzy bety. A Seba do mnie mówi, szkoda, że ktoś z nas nie ma E46. Patrz, jest E30, E36 i by była E46 i Seby E90. Wszystkie trójki praktycznie już by były.
Tutaj już chłopaki sobie stoją. Witam, witam wszystkich serdecznie.
A gdzie kolega? A, tu.
<laughs>
Nagrywać miałeś.
No nagrywam.
A.
Ej, ogólnie wam coś pokażę, nie? Damian najkrócej z nas wszystkich ma betę, a patrzcie, jak on ustał.
No.
Jak prawilny B.
Czekaj.
Tam jest dla niepełnosprawnych.
No to człowieku taka była.
Weź ustaj inaczej, ty, Sergiej.
Stalówkę widzieliśmy, jak opony zmienialiśmy.
Ale człowieku, jakie czarne stalówki teraz są po deszczu. Takie.
I co już? Oby mnie tu nikt nie jebnął, bo polecę.
Weź, kurwa, rzuć we mnie tą siekierą.
O! Przypomnę do manewru.
Pozdrów mamę.
Mama, pozdrawiam. I moją byłą pozdrawiam. Nie no, żartuję! <laughs> Oddawaj, oddawaj ładowarkę do PSP!
Co robisz?
Jak otwierać butelkę?
No. <laughs> Okej, no to teraz już wiem. <laughs>
Odjebała się lipa.
Nie wiem, na pewno.
Wahacz, stary, bo miałem identyczną sytuację, będziesz na pewno musiał zmienić wahacz.
Ale nie wiem, czy oś nie jest przestawiona.
Nie, tak nie działa.
Jedzie, jedzie wielga. No.
Co i co i co i co?
I się skończy.
Wziąłeś to?
No akurat stałem tyłem i kręciłem bączka.
<laughs> Zobaczcie, jakie jest koło przesunięte.
Bo ja za szybko ją chciałem bokiem puścić. I był krawężnik.
I stalóweczkę też nam niestety strasznie wygięło.
Mówię, kurwa, nie zmieszczę się. I dlatego zahamowałem i... Nagrywasz?
Co masz na swoją obronę?
No nic. Pieniądze uciekające z portfela.
<laughs> No po pierwsze, ten samochód do tego był.
To na swoją obronę.
Co jest?
Wyklepiemy!
<laughs> To musisz, czekaj. Wiesz, co teraz musisz zrobić?
To będzie na mnie.
Na wsteku zajebać w krawężnik.
Na wsteku wykurwić, no.
No, no, no. I
Na wsteku
Na wsteku.
będzie git.
boka.
Dobra, to idę.
Dawaj lacza spal jeszcze.
Nie no kurwa, już mi humor mam zjebany, idę się najebać, kurwa. No nie leciałem, bo kurwa, bo właśnie chujowo zrobiłem, bo już się napaliłem, jadę jak pojebany.
No.
I chciałem już ją za szybko ją wprowadziłem w poślizg. I mówię, no nie wyrobię się, bo w krawężnik przypierdolę.
No, no, no.
I tak, nie tak przypierdoliłem.
Byś małą kobietę zabił. Myślisz?
Nigdy nie, bo...
Myślisz trzeźwo? <laughs>
Dał to tako.
No miniaturkę, miniaturkę.
No dawaj taki. Dobre. <laughs>
A czemu patrzymy na silnik, a nie na koło?
Robiłeś? Właśnie nie wiem. Ale pizda, bo mieliśmy... Ale bek.
Zjebałeś, mordo.
Kurwa. No co no, najgorsze jest to, że muszę czekać do poniedziałku, żeby pojechać na podnośnik. No ale co, chciałbym się z wami pożegnać i jeśli to oglądacie, to proszę nie śmiać się ze mnie, albo jak chcecie, to się śmiejcie, bo jest w sumie z czego. <laughs>